Cześć, witam Was DziarskiChłop. Dzisiaj zapraszam Was na kolejną porcję mojego maratonu. Zbliżamy się już powoli do końca. Jeśli nie mieliście okazji obejrzeć poprzednich filmików, to też zachęcam Was, żebyście sobie znaleźli i klikali też te poprzednie filmiki, ponieważ cały ten maraton będzie składał się właśnie z kilku filmów. Dzisiaj przyszła pora na gry z Nintendo Wii i, i z Nintendo GameCube'a. Nie mam tych gier dużo, mam myślę kilkanaście pudełek i myślę, że na te konsole jakoś specjalnie nie kolekcjonuję, tylko raczej kupiłem Nintendo Wii, nie wiem, kilkanaście miesięcy temu, trochę, trochę więcej może. Głównie po to, żeby pograć właśnie w kilka gier, które chciałem ograć, a które nie były dostępne w tamtym czasie na innych konsolach. Teraz na przykład już niektóre Zelda, na przykład Skyward Sword, jest już dostępna na Switchu, także od, te, od tamtego czasu trochę się zmieniło. Ale właśnie to Wii kupiłem głównie po to, żeby tylko pograć w parę gier, a nie po to, żeby jakoś specjalnie się tam angażować w kolekcjonowanie. Raczej, raczej mnie to chyba nie zainteresuje z tego, co widzę. I na chwilę obecną tak naprawdę już tych gier nie kupuję, także ta kolekcja, którą mam, jest taka w miarę stabilna i tam już się nic ostatnio nie zmienia. Także co, zapraszam do materiału i zaczynamy od pierwszej gry, która tutaj jest na samej górze naszej kupki, czyli Donkey Kong Country Returns. W tą grę grałem, jej chyba nawet nie przeszedłem całej, albo może całą chyba, całą chyba przeszedłem na Wii. I mogę powiedzieć, że ta gra jest bardzo podobna do Donkey Konga Country, tego Tropical Freeze z Nintendo Switcha. Muszę powiedzieć, że są to naprawdę już bardzo podobne do siebie gry. Jedyny problem jest taki, że tutaj mamy to sterowanie właśnie kontrolerami ruchowymi Wii i generalnie te kontrolery są, myślę, niewygodne i cieszę się, że Nintendo zrezygnowało w swoich nowszych konsolach właśnie z kontrolerów ruchowych, ponieważ myślę, że nie był to do końca trafiony pomysł i właśnie chyba w większości tych gier właśnie z Wii używamy tego sterowania ruchowego i w Donkey Kongu też to jest. Także to muszę powiedzieć, że jest fajna gra, ale myślę, że chyba dla żadnej z tych gier nie warto, nie warto chyba tej konsoli Wii kupować, chyba że jesteście właśnie dużymi fanami jakichś starych gier Nintendo. Potem tak, mam parę gier z Super, Super Mario. New Super Mario Bros. Wii to jest właśnie też gra, która widzicie jest charakterystyczna, bo ona jest w takim czerwonym pudełku i to jest jedyna gra, którą mam właśnie w takim kolorowym pudełku. Też podobnie było właśnie w trzy D S-ie, gdzie Super Mario Bros. Była, była w żółtym pudełku. I właśnie widzę, że tutaj na Wii jest podobnie, że jest kolorowe pudełko. Gry na, na Wii są właśnie na płytach, także też jest bardzo podobnie niż we współczesnych konsolach.
I ta, ta konsola działa, myślę, całkiem cicho, to znaczy ja mam ją w sumie schowaną w szafce, także jej nie widać, ale ona chyba nawet działa, muszę powiedzieć, ciszej niż, niż PlayStation pięć. Może dlatego, że PlayStation pięć mam gdzieś tam mocno na widoku i bardzo słychać ten napęd. Natomiast w Nintendo Wii jakoś tego napędu tak bardzo nie słyszę, ale, ale mo- mogę tutaj troszkę kłamać, dlatego że właśnie tak jak mówię, Wii mam schowane cały czas w szafce, także jak gram, to tylko mam wysunięty na zewnątrz ten, ten czytnik do kontrolerów ruchowych, natomiast cała konsola jest schowana w szafce i cały czas tam sobie leży. Natomiast jeśli chodzi właśnie o to Super Mario, to jeszcze w tą grę nie grałem, także mam ją kupioną do kolekcji, to kupiłem jako grę, jako używaną. I pamiętam, że ona była już chyba nawet powyżej stówki, pamiętam, że ona była już trochę droższa, nie była to taka bardzo tania gra. I myślę, że generalnie właśnie te gry z Nintendo Wii już powoli zaczynają, zaczynają drożeć, mocno drożeć, a niektóre to już w ogóle są takie drogie, że pewnie nie warto, nie warto się w to bawić. I mam jeszcze dwie gry, które kupiłem jako nowe. To było chyba jeszcze w dwa tysiące, dwa tysiące dwudziestym roku chyba kupiłem Wii i wtedy właśnie kupiłem Mario Galaxy i Mario Galaxy dwa właśnie jako nowe w sklepie internetowym, już nie pamiętam w którym, ale to Mario Galaxy ja nie grałem, ponieważ to kupiłem i potem nagle właśnie wiedziałem, że już pojawi się ta kolekcja z Mario Galaxy na Switchu, więc trochę pograł w to mój młodszy syn, nie za bardzo mu się tam podobało to sterowanie ruchowe. Natomiast u mnie po prostu ta gra zostaje do kolekcji, ponieważ ja właśnie przeszedłem Mario Galaxy na Switchu. Natomiast Mario, Super Mario Galaxy dwa nie ma na Switchu jeszcze w tym momencie, może kiedyś się pojawi. I też właśnie tą grę mam jeszcze jako nową i jeszcze nawet jest nierozpakowana, także myślę, że ta gra może jest trochę bardziej już rzadka, dlatego że to, ta dwójka jak na razie nie jest na Switchu, nie wiem. One, te, te gry nie były drogie, jakie kupowałem, bo kosztowały chyba gdzieś tam w granicach może stu dwudziestu złotych, także jak za taką starą grę, nową, to myślę, że nie była to taka zła cena. I co my tu dalej mamy? Potem tak, cztery gry Metroid, dwie na Nintendo Wii i dwie na GameCube'a. To są jak na razie właśnie wszystkie Metroidy, jakie mam z tych, z tej kupki. I tak, Metroid, zaraz, jak ja to poustawiałem? A, to muszę pokazać chronologicznie, czyli tak. Metroid Prime to jest, bo, bo generalnie mój, mój zamysł był taki, żeby zebrać wszystkie Metroidy pudełkowe. Takie, oprócz tych, tych bardzo starych, chciałem mieć Metroidy w pudełku po to, żeby je sobie ograć. Więc tak, Metroid Prime jest oczywiście jeszcze na GameCube'a i to jest właśnie gra, która działa u mnie na Nintendo Wii we wstecznej kompatybilności, ponieważ Wii jest, chyba nie wszystkie egzemplarze Wii są właśnie wstecznie kompatybilne z GameCube'em, także można spokojnie grać. Więc mam Metroida Prime.
Potem jest Metroid Prime dwa, on też jeszcze wyszedł na GameCube'a. Metroid Prime dwa Echoes. Też to kupiłem właśnie jako używane w sklepie. I potem, słuchajcie, Metroid Prime trzy Corruption. Ten chyba jest uznawany za najsłabszego. I ten pojawił się już na Nintendo Wii, także mam właśnie tą wersję na Nintendo Wii. Wydaje mi się, że jest też taka, taka kolekcja na Nintendo Wii, w której są wszystkie te trzy Metroidy. Natomiast jakiś czas temu ja widziałem, że ta kolekcja była bardzo droga. Pamiętam, że chyba za czterysta złotych ją widziałem w jakimś sklepie, czy chyba ktoś prywatny to sprzedawał gdzieś na O L X-ie, czy gdzieś, także ta kolekcja jest uznawana też za dobrą, dlatego że właśnie te dwa stare Metroidy z GameCube'a w tej kolekcji są odrobinę chyba lepsze wizualnie, także też jeśli ktoś chciałby zagrać, no to też myślę, że warto szukać tej kolekcji. Natomiast ja właśnie nie poszedłem w to, dlatego że już nie chciałem wydawać na to forsy. I potem mam jeszcze Metroida Other M na Wii. To też jest chyba Metroid, który jest uznawany chyba za nie, nie jakiegoś super, super dobrego Metroida, raczej to jest z tych słabszych Metroidów. Ale też ta gra nawet, jak widzicie, jest jeszcze nierozpakowana i ją też kupiłem właśnie jako nową w polskim sklepie w dwa tysiące dwudziestym roku. I teraz mamy tutaj tak, dwie gry, które chyba te gry, słuchajcie, dostałem właśnie w zestawie z Nintendo Wii. Jak kupowałem Nintendo Wii na O L X-ie, to po prostu były dorzucone do konsoli, nawet jeszcze ich nie odpalałem. To jest Red Steel i Mini Ninjas. Także też te, te gier nie kupowałem specjalnie, ale one były właśnie w zestawie z konsolą, także powiedzmy, no były to były, tak? Nawet nie za bardzo mnie interesują i też yy, nawet ich nie odpalałem. I chyba też ten Sonic Unleashed, nie pamiętam, czy on był też w zestawie, nie, jego chyba już kupiłem. Yy, tak, ale to jeśli tego kupiłem, bo tutaj widzę takie same naklejki z takim serduszkiem. Wydaje mi się, że on był, że, że ja go kupiłem, ale wygląda na to, że chyba był też w zestawie z konsolą, już teraz nie pamiętam. Ale jest to Sonic Unleashed, który też, którego też mam chyba na, na jakiejś innej konsoli, chyba na Xboxie mam, już nie pamiętam, gdzie mam tego Sonika. No w każdym razie jest to też właśnie wersja tej gry na Nintendo Wii. I słuchajcie, potem tak, trzy Zeldy. I tak, najstarsza z nich to jest Wind Waker na GameCube'a. I tą Zeldę już kupiłem specjalnie do, do kolekcji, po to, żeby też sobie kiedyś tą, tą Zeldę właśnie oryginalnie, jeszcze na takiej oryginalnej, powiedzmy, w miarę konsoli yy, przejść.
Te GameCube'owe płytki są właśnie takie małe. I tak naprawdę ja na GameCube'a mam chyba właśnie tylko te cztery gry właśnie. Te Metroidy, tą Zeldę i ja specjalnie na GameCube'a nie kolekcjonuję, ale mój plan jest tylko taki, żeby mieć wszystkie Zeldy, żeby mieć wszystkie Metroidy, wszystkie Super Mario, także też pozostałych serii gdzieś tam jakoś mocno, mocno nie kolekcjonuję. Także Wind Waker, w, w tą grę jeszcze nie grałem. Potem jest Zelda Twilight Princess, którą skończyłem na Nintendo Wii i jest nawet na moim kanale recenzja tej gry. I potem jest Skyward Sword. Też zobaczę, co tutaj. Tak, to jest ta wersja nawet z tym, z tym C D, z soundtrackiem. Także też bardzo ładne takie złote, pozłacane płytki. Nawet widzę, że jest tutaj wszystko oryginalna instrukcja i tak dalej. Natomiast powiem Wam, że nie pamiętam, czy tak. Wydaje mi się, że te gry kupiłem jako nowe. Na pew-, nie, na pewno Twilight Princess kupiłem jako nową w sklepie, natomiast Skyward Sword chyba kupiłem jako używaną, bo widzę, że jest już taka lekko zniszczona. Widzicie, nawet już nie pamiętam po tych, po tych dwóch latach. I no, mój plan był taki właśnie, żeby też Skyward Sworda zagrać sobie na, na Wii. Natomiast potem już teraz mamy już Skyward Sworda na Switchu, więc za tą już pewnie grę nie będę się zabierał, nie będę sobie utrudniał życia tymi kontrolerami ruchowymi. Bo też pamiętam, jak grałem właśnie w Twilight Princess na, na Wii, słuchajcie, te kontrolery ruchowe naprawdę nie przypadły mi do gustu, nie są, nie są zbyt wygodne. I dwie ostatnie gry na dzisiaj to jest, to są dwa Residenty, które mam na Wii. I te Residenty już kupiłem właśnie jako używane gdzieś tam na Allegro, dlatego że cena, pamiętam, że cena tego, tej czwórki była chyba bardzo niska, tam około czterdzieści złotych. Te Residenty czwórki jakoś, one wyszły na, na większość sprzętów i są bardzo, bardzo dostępne mocno na, na różnych portalach ogłoszeniowych i na Allegro. Także mam też właśnie tą czwórkę, ale to też głównie kupiona jest ta, no głównie kupiłem to po prostu do kolekcji, żeby to mieć, bo wiedziałem, że jest to bardzo kultowa gra. Ta czwórka tutaj ma dopiskę Wii Edition. Ona jest chyba odrobinę zmodyfikowana, jeśli chodzi o sterowanie. I też Resident Evil Umbrella Chronicles. To też wiem, że to jest odrobinę inny Resident niż, niż wszystkie inne. Miałem taki jakiś chwilowy moment właśnie fascynacji Residentami. I wtedy postanowiłem, że też będę tak troszkę starał się może zebrać te starsze Residenty w pudełkach i właśnie te gry kupiłem. Teraz już mi chyba trochę to przeszło, także już nie, nie poszukuję żadnych nowych pudełkowych wydań. No ale to, co, to, co mam, to, co mam, to mam. Także generalnie właśnie widzę, że z tego, co widzę na Wii i na GameCube'a, mam głównie właśnie Zeldy, mam Metroidy, mam te Residenty i, i parę, i, i Super Mario i tak naprawdę to tyle. I pozostałe gry gdzieś tam mi się przytrafiły raczej, także Też tak jak mówię, na tą konsolę jakoś specjalnie nie kolekcjonuję i na chwilę obecną nie wydaje mi się, żeby ta kolekcja miała mi się jakoś bardzo, bardzo powiększać. Także co, to chyba tyle na dzisiaj, jeśli chodzi właśnie o Wii i GameCube'a. I widzę, że została mi chyba jeszcze jedna kupka do omówienia. Także zdecydowanie zbliżamy się do finiszu mojego maratonu. Bardzo Wam dziękuję serdecznie za uwagę dzisiaj i do zobaczenia kolejnym razem. Cześć!